Trzeba to wygrać w końcu. No.
Nie może być, żeby nie wygrać. No musimy teraz wygrać. No.
Bo będzie lipa, lipa. Pająk, to dobrze. Na pająka możemy iść. O, pszczoły. A to jest ta. O. No oni tu chyba będą szli, bo niedaleko zaraz byli. No. W bossa pizgają?
Wiem. Tylko ej, coś od prawej też.
Strzela? Strzelali?
Coś tam słychać było, jakiś wybuch chyba.
No nie wiem. Kurwa, oni nie wiem, czy do tego bossa nie strzelają.
O, a do prawej idziemy teraz. Gorzej, otwarty teren.
Przynajmniej mam do pająka. Dobra, myślę, że przewidział. Ej, ej, ej! Oła! Dostałem skądś, nie wiem skąd. Kurna, tu jest.
Zabiłem jednego.
Strzela do mnie z pompy jakoś chyba. On ma pompę tylko.
Skąd ty dostałeś?
Tu jest chyba gdzieś za tym. O! On mi nic nie robi tą pompą. Jeszcze muchy do niego lecą.
Dostał, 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 dostał. Ej, zabij go muchy.
Aha. S.
Co to jest? Ej, też takie tu masz?
Gaz. No bo tamten gość rzucałem tak.
Gdzie zabiłeś tamtego?
Tutaj za płotem.
<laughs> Miałbym fraga, tak tego muchy dojechał.
Ej, gdzie on się podział? O! Ja go tu zabiłem. A tutaj jest dopiero. Tak daleko stoi.
<laughs>
Gdzie ta szmata z tymi muchami?
U góry.
Leżeć.
Do prosta.
Dwa jeden obok drugiego. W ogóle ciekawe, muchy gościa zabiły.
<laughs> Ja go raz trafiłem, tego muchy dojechały.
No ja też go trafiłem raz, nie?
No to musiało mieć 0 i go dziabnąć na strzała pewnie. Te muszki musiały. A to zombiaki chyba, ale już wydawało mi się, że... Kurwa.
Ski.
Nienawidzę tych psów. Ty, mamy armię na plecach.
Jeszcze palak.
Ty, ale na ciebie leci.
Ej no, dlaczego? Tylko zabij.
No nie mam tego. <laughs>
O dupce. Jeszcze dobrze, tu apteczka jest. Będę palił pająka, uwaga.
Ej, wziąłeś to? Czekaj, tu też chyba było gdzieś.
Pającka po mnie. Pajączku. Ej, wejdź w ogień, kolego.
Ej, nie mogę tego wziąć?
Czego?
Patrz, w tej latarni.
Tutaj takie się nie da. Z taką owszem. Pajączku.
Kurwa. Czy jestem ślepy?
Jara.
Nienawidzę tych psów. To jest tak sierwo. Nie, po co, po co, po co, po co? O, dobra.
Pająk.
Ja też mam jedną.
To idź go podpal.
Gdzie on jest?
Gdzieś tam.
<laughs> Idzie krzywymi nogami.
O, mam lampę.
Ała! No debilu! Podjarałeś mnie.
Nie chciałbym cię niepokoić, ale świeci się na czerwono.
No. Niedobrze.
Rzekłbym, że bardzo niedobrze. Bardzo mi się to nie podoba.
A jeszcze mam trochę HP ujarane, boś mi podpalił cepie. <laughs>
Nie wiadomo, gdzie są typy do końca. Już kurwa wiem. Nie trafiłem sobie w niego. Są u góry tutaj.
No i dostanę taką...
Dostał strzała. Dostał strzała. Leży jeden.
Kurna, ale... Ale gdzie ty... Ja go nawet nie widziałem, ty.
No i leżę i ja. No i ładnie.
Dobra. Chłopie, pal gumę. Pal gumę. Jeszcze przeładuję i wezmę ten.
Wiesz co było najlepsze, że celowałem w tego typa czerwonego, co tu leżał obok. I normalnie wycelowałem w łeb i no tak wycelowałem, że go kurwa nie trafiłem.
<laughs>
A centralnie miałem celownik na jego łbie. Nie wiem dlaczego.
Tak, chłopie, patrz, ja, jak ty stałeś tu i się strzelałeś, to ja sobie tak stałem tu i bałem się, że tędy wyjdą i tak celowałem w to miejsce jak cep. Dobra, chyba się bijemy. Gdzie on jest? Ja go zapierdalę.
Goni mnie. Nie wiem.
A, tutaj się wychodzi tym przejściem. To chłopie nic nie widzę. Śmieszne. W sumie będę pilnował tego może. Albo nie.
Ja podejrzewam, że chyba już nikt nie powinien przyjść. Aczkolwiek. Nie nic.
Ja tam nie wiem. Teraz czekać i czekać. Ej, te punkty z tego eventu to one są globalne, czy to są dla każdego jakby...
To, co my zbieramy?
No.
No to dla nas tylko.
Aha. A ten event globalny się skończył?
Znaczy, no teraz możesz zbierać punkty i tam dostajesz za ileś tam punktów. Chyba jak uzbierasz 2000 punktów, to jakiegoś typa odblokowujesz sobie.
No i strzelają się gdzieś jeszcze przecież.
No, słychać.
To jeszcze jest na mapie.
Nie podoba mi się to. Przyjdą do nas.
Tym bardziej, że oni się strzelają tam, gdzie my musimy iść.
Tym bardziej przyjdą do nas. Tam ci już uciekli.
No właśnie. Chyba że idziemy w dół mapy, ale to jest w pizdu daleko.
Tam musimy iść do góry, nie?
Ta no. Czekaj, bo musimy skakać krzywo. Widzisz kogoś?
Nie.
Oj, klikłem <laughs> przez przypadek.
Dobra, nikogo nie widziałem.
Chyba że kampią jak totalne zwisy, no przy samym wyjściu, nie?
Wrony słyszałem gdzieś po lewej. Chyba że to ty je spłoszyłeś banie.
Nie, ja na pewno nie.
W każdym razie wrony było słychać.
Czekaj, w tamtą stronę. No tam. <laughs> Jak któryś z nas banie dostanie, to się popłacze chyba. Strzelałem w cepy tam.
Nie no, ja teraz nikogo tu nie widziałem.
Ja też nie, ale tam strzelają. Oj.
Celowo.
<laughs>
Nie no, nie do nas.
Dziś żyj, by umrzeć jutro. W końcu żeśmy wygrali. <laughs> Po taki kurwa failak na dachu. Nie no, ale fajny mecz. Trochę leczenia, trochę walki z bossem, trochę spierdalania.
Ta rapierka mi się podoba.
Taka może być. Jeszcze jakby tak z powrotem do lobby się ładowało tak samo szybko. O. Zabici łowcy trzej. To czekaj. Jakim cudem trzej? Chyba że to jest.
Bo wcześniej jeszcze z dwoma biliśmy się, co jednego zabiły muchy.
Aha, no tak. <laughs> No to czterech tak naprawdę. <laughs> Nie, nie, no dobra. Giera była mega spoko. <laughs>
Outside in the all black rock. 10 rolled up when I'm out. Say they all wanna live, but I.